Siema, taką kapsułkę mam, Legendy Kraków 2017. Ona kosztuje 72 zł, więc to jest naprawdę grubaśny opening. Mamy tutaj gdzieś z 30% ogólnie na profit, według tutaj ten CSROI stronki. Tu folie i holo tylko są, no ale ten odcinek by nie powstał, gdyby nie G4 Skins, strona do otwierania skrzynek ze skinami do CS-a. Jeśli masz ochotę i jesteś pełnoletni, możesz sobie obczaić, link w opisie masz. Z moim kodem Santi7 dostajesz 5% przy każdym depozycie i darmową skrzyneczkę na start. Milspeka oczywiście. Fajne metody płatności i oczywiście niska, prawie w ogóle nie ma prowizji po prostu przy skinach, przy wpłacie skinami. Dużo trybów jest, bitwy, kontrakt, control. Każdy znajdzie coś dla siebie, a my znajdźmy coś fajnego właśnie w tej kapsułce. Na początek Paryże. Zapychacze specjalnie nowo kupione, żeby były. Otworzymy trzy klasycznie. Fnatic. No może jakiś brokat w końcu <laughs> z tych kapsuł paryżowskich. Tam Navi przeleciało. No i brokat. Chciałem brokat i mam brokat. To też z tego Krakowa. Przydałoby się, żeby był właśnie jakiś dobra naklejka. Dobra. Lecimy. Nie śpimy. To jest naprawdę gruby, gruby opening. Nie wiem, co ile kosztuje, chyba SK Gaming jest najdroższa w folii. Spróbujmy, no kurde, <laughs> trzymajcie kciuki za mnie, bo to jest niemożliwe. Jeszcze grafika jest taka stara dosyć, bo jest tutaj rozpikselowane. Z CS-a go. Dobra, go. Uff. Daj coś, proszę. Okej, North. No, to może być coś warte. Sprawdźmy od razu. Sprawdźmy od razu, bo nawet nie wiem tak szczerze. North. 20 dolarów. 20 dolarów. Okej. Wait, wait a second. 73. Buff, no z 50. 50. Okej, Steamowo jest droższa. Fajnie. Ej, fajnie. <laughs> 10 zł na plus, a z Paryża na minus zawsze. Dzięki za opening, zostaw łapeczkę w górę i pamiętaj, że są rękawice do wygrania w ogóle. Czekaj już tak na szybko. Te rękawice masz do wygrania. W opisie masz link do streamu 10 maja. Stream dla losowego subskrybenta. Subuj kanał. Tyle. Pa, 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 pa. Cześć, pa. No idź już. Cześć, pa.